Ceres w Strzelcu. 25 listopada 2023 roku. 25 listopada 2023 roku, o godzinie 6:10, Ceres, jedna z głównych planet karłowatych, symbolizująca płodność, zboże i troskę matczyną, przeszła do odważnego i zafascynowanego Strzelca, a pozostanie w nim do 7 lutego 2024 roku. To wydarzenie astrologiczne może mieć głęboki wpływ na nasze życie i duchowość. Zastanówmy się, jakie to przynosi energię i jak możemy je wykorzystać. Ceres, opiekunka ziemi i troski matczynnej. Ceres, znana również jako Demeter w mitologii rzymskiej, była boginią urodzaju i matką Persefony. W astrologii odnosi się do naszej zdolności do opieki, zarówno dla innych, jak i dla samego siebie. Wchodząc w Strzelca, Ceres przynosi ze sobą ekspansywną i optymistyczną energię. Strzelec, poszukiwacz prawdy i duchowy optymistą. Strzelec, rządzony przez Jowisza, symbolizuje dążenie do wyższej wiedzy, ducha odkrywcy i długie podróże zarówno fizyczne, jak i duchowe. To znak, który inspiruje nas do poszukiwania prawdy i rozwijania naszej duchowości. Nowe możliwości i perspektywy. Z połączenia tych dwóch energii wynika wyjątkowa szansa na rozwinięcie naszej duchowości poprzez podróże, edukację i poszerzenie horyzontów. To doskonały czas, aby otworzyć umysł na nowe idee, filozofię i kultury. Strzelec podnosi nasze spojrzenie ku gwiazdom, a Ceres dodaje do tego nutkę troski matczynej, zachęcając nas do opieki nad naszym wnętrzem i naszymi bliskimi. Zadbaj o ziarno, a zbierzesz plon. W astrologii Ceres jest również związana z cyklem wzrostu, podobnym do cyklu uprawy roślin. Zatem teraz jest idealny czas, aby zasiać ziarno nowych pomysłów, marzeń i celów. Dbaj o nie, pielęgnuj je swoją uwagą i starannością, a z czasem zbierzesz obfite owoce swoich wysiłków. Zintegruj pielęgnację ducha z poszukiwaniem prawdy. W tym czasie warto skoncentrować się na równowadze pomiędzy dbaniem o nasze duchowe potrzeby, a jednoczesnym poszukiwaniem prawdy i rozwijaniem się intelektualnie. Zjednoczenie tych dwóch aspektów życia może przynieść harmonię i pełniejsze zrozumienie siebie i świata. Podsumowanie. Rozkwitaj w świetle prawdy i troski.
Zmiana pozycji Ceres do Strzelca otwiera drzwi do nowych możliwości, zarówno w sferze duchowej, jak i życiowej. To doskonały czas na rozkwitanie pod wpływem optymizmu, poszukiwania prawdy i troski o nasze wewnętrzne ja. Zadbaj o siebie i otwórz umysł na nieznane. Przygoda czeka na ciebie. Zapamiętaj, twoje duchowe ziarno jest gotowe do posadzenia. Teraz czas zobaczyć, jak rośnie w blasku Strzelca. Wróżbita Łukasz Wencka.